Dzień dobry moi kochani. Zapraszam wszystkie osoby urodzone w znaku wodnika na czytanie miesięczne. Robimy czytanie na y, sierpień. Sierpień dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Patrzymy, jakie energie idą do wszystkich osób urodzonych w znaku wodnika w tym miesiącu. Nie widzicie, jak tasuję, ale tak mam kamerę ustawioną, muszę pod kablem ją mieć. W związku z tym niewygodnie mi tutaj jest tasować, a chcę, żeby mi się nie sypały karty z rąk. Tak musi być. Jeszcze raz. Co w miesiącu sierpniu dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku idzie do wszystkich osób urodzonych w znaku wodnika. No i wystarczy. Patrzymy. Co do wodników. <clears throat> Obecna sytuacja. Pięknie zaczynacie. Szóstka różdżek, czyli karta zwycięstwa. Co pomaga bądź przeszkadza? Czwórka kielichów. Co jest podstawą tej sytuacji? Szóstka pentakli. A co odchodzi do przeszłości? Dziesiątka różdżek. Wasze świadome dążenia, to, czyli to, co macie w głowie. Siódemka różdżek. Najbliższa przyszłość. Królowa mieczy. Wasze możliwości. Trójka kielichów. Wpływy zewnętrzne. Rycerz kielichów. Co warto wiedzieć? Dziewiątka kielichów. I wynik? Król różdżek.
W tle czytania z przełożenia czwórka mieczy, czyli uzdrawiamy sytuację. No dobrze, to patrzymy. U wodników jakieś działania, które ostatnio miały miejsce, zakończone sukcesem. Mamy buławę jako symbol działań, mamy wieniec laurowy jako symbol zwycięstwa, mamy światła Jupiterów, czyli jesteśmy na świeczniku, na widelcu, odnieśliśmy sukces, zamknęliśmy jakieś działania sukcesem. Coś, co, na czym nam zależało i działaliśmy w tym kierunku, myśmy się tu napracowali, to, to nie przyszło ta nagroda walkowerem jakoś otrzymana, nie, nie. Moi drodzy, tutaj trzeba było włożyć pracę w tej szóstce różdżek na ten sukces, ale on jest. Jest. Jesteście trochę poobijani, trochę poturbowani, może nie do końca mm, bez szwanku wyszliście, ale na pewno zwycięsko. To jest ta obecna sytuacja. Jakieś działania, jakiś etap działań w dążeniu do jakiegoś celu zamknięty sukcesem. Co pomaga bądź przeszkadza? I teraz tak. Wasze nastawienie. Nie uda się, nie wyjdzie. Nie wiem. Takie, takie zgnuśnienie. Widzicie, jak ta pani siedzi? No po prostu masakra. Ona nie widzi rozwiązań. Tutaj na dłoni jest podany as pucharów. Ktoś pomocną dłoń wyciąga i pomaga. Jest jakieś rozwiązanie i jest jakaś możliwość. Czyli wasze nastawienie bardzo wam przeszkadza w możliwości znalezienia rozwiązań. Bo rozwiązania są, tylko przez wasze nastawienie wy tego nie widzicie. Pesymistyczne nastawienie do działań, pesymistyczne nastawienie do ludzi, do świata, do spraw na pewno nie będzie wam pomagało. W ogóle nie pomaga. Ja nie znam osoby, której by to pomagało, takie nastawienie bez entuzjazmu, bez pasji. Tak jakbyście stracili wszelką energię do działania i mówicie, nie, to się nie uda, to w ogóle nie ma na to sposobu. A tu ktoś wyciąga do was pomocną dłoń. Kwestią jest, czy wy tę dłoń zauważycie, czy nie. Nastawienie w czwórce kielichów na pewno nie sprzyja zwycięstwu, na pewno nie sprzyja sukcesom, na pewno niczemu nie sprzyja. Marazm, wycofanie, rezygnacja niczemu nie sprzyja, moi drodzy. A taka jest czwórka kielichów. Stagnacją, zatrzymaniem w emocjach, niewidzeniem rozwiązań. Taka niespecjalna. Co jest podstawą waszych działań? Szóstka pentakli. No chcecie równowagi. Zobaczcie, to jest karta balansu, równowagi, zrównoważenia.
Tutaj dajemy z siebie tyle, e, ile chcemy, ile możemy, ale również chcemy coś dostać. Nie zawsze to musi być tak, że jak moneta za monetę. Jeżeli my jedną damy, to i taką jedną chcemy otrzymać. Czasami możemy dać dwie, jeśli mamy na to ochotę, a w zamian otrzymać jedną. Ale to jest karta, gdzie my chcemy cokolwiek otrzymać w zamian. To jest karta balansu, czyli i w emocjach, jeżeli obdarzamy kogoś uczuciem, to chcemy również rewanżu. To nie musi być tak, że ktoś musi nas kochać z tą samą intensywnością, co my jego. No ale niech nas kocha do cholery. I tutaj yy, w waszych yy, działaniach myślę, że takie myślenie było w podstawie. Nie może tak być, że jedna strona tylko daje, a druga nic od siebie nie daje. Wy chcieliście równowagi, wy chcieliście równowagi w tym dawaniu i braniu. Zachowanie równowagi, tak jak mówię, nie polega tylko na tym, żeby dawać porówno, ale w ogóle dzielić się sobą, tym, co mamy, z drugą stroną, z innymi. Jeśli człowiek się nie dzieli, zatrzymuje to sam dla siebie, to jest zastój. Nie ma tej równowagi, nie ma ruchu. Przede wszystkim, żeby zachować równowagę, musi, musi być ruch w przyrodzie, tak? Jak to mówią? Musi być ruch, musi być obieg. Nieważne, z jaką intensywnością woda z kranu płynie. Jeżeli chcemy się napić, ona, jeśli szybciej płynie, szybciej napełni nam szklankę. Jeśli wolniej płynie, wolniej napełni tę szklankę nam, tak? Ale my się jej napijemy. Jeśli wcale nie płynie, to będziemy o suchym pysku. W związku z tym równowaga, balans w dawaniu i braniu, ta równowaga została zachwiana, a wy takiej równowagi chcieliście. W związku z tym ruszyliście do działań i odnieśliście sukces. Odnieśliście sukces. Co odchodzi do przeszłości? No właśnie działania. W dziesiątce różdżek mamy mnóstwo obowiązków na swojej głowie, mnóstwo spraw narzuconych nam z góry. Wcale nie mamy ochoty tego dźwigać. To jest, słuchajcie, zmywamy talerze, a ktoś przychodzi i mówi, a mój jeszcze zmyjesz, a następny, a mój kubek też umyjesz. No i my tak nie, no dobrze, to postaw, to zmyję. No wcale nie chcieliśmy zmywać czyichś kubków jeszcze i tam stanęliśmy do zmywania po obiedzie, a ktoś nam podrzuca ciągle nowe naczynia. I to jest coś takiego nawet, taka błahostka. Może to być w ważkich sprawach, taka dziesiątka różdżek, a może być w drobiazgach. Ale my czujemy się przytłoczeni, przemęczeni, yy, przemęczeni tymi obowiązkami, tym, co na nas inni narzucają. Mamy dosyć. Chcielibyśmy trochę oddać. Czujemy po prostu, że za chwilę padniemy na kolana. Już więcej nie udźwigniemy.
Być może nie udźwigniemy więcej obowiązków, być może nie udźwigniemy więcej zobowiązań jakichś, albo no, czegokolwiek, co moglibyśmy dzielić z innymi, a nagle wszystko spada na naszą głowę. Taki nadmiar, takie, takie przemęczenie, przepracowanie odchodzi do przeszłości. Może pojedziecie na urlop, może odpoczniecie, może na kogoś scedujecie część e, obowiązków, ale jedno jest pewne, już będzie Wam lżej, bo ta karta ustawiła się na pozycji przeszłości. Co macie w głowie, czyli Wasze świadome dążenia? Siódemka różdżek. To jest obrona swojej pozycji. Obrona swojego świętego spokoju, status quo. Zobaczcie, ona siedzi w bańce. Ona tutaj, te różdżki napierają na nią, a ona jest zabezpieczona. Tam ma spokój, tam ma konstans, równowagę. Tam może być sobą. Wcale y, trzeba sobie zapewnić pozycję, w której nikt nas nie będzie dotykał. To macie w głowie. Chcecie po prostu postawić opór tym, którzy nagabują was, zarzucają was swoimi obowiązkami, podważają wasz autorytet, czy robicie mądrze, czy robicie głupio, czy źle, czy dobrze. W ogóle co to jest? Wy chcecie w swojej głowie mieć taki spokój, żebyście mieli swoją pozycję obronioną, żebyście nie musieli ciągle udowadniać, że macie rację, że wam wolno żyć jak chcecie, że wolno wam podejmować własne decyzje. Tu jest cały czas w siódemce różdżek udowadnianie i potwierdzanie swojego autorytetu. Ale również tu trzeba dbać o swoje wnętrze i nie tylko nie dać się obrzucić, zarzucić obowiązkami, ale również, kochani, zbudować sobie swoją pozycję, swój azyl, żeby nikt was tam już nie nachodził, nie nagabywał w tym miejscu. Żeby mieć swój świat, żeby, żeby mieć swoją przestrzeń. Takie są wasze świadome dążenia, żebyście wy mogli żyć po swojemu, żebyście mogli życie brać takim, jakim wy chcecie, żeby ono było. Nie musicie nikomu nic udowadniać. To jest w waszej głowie. Wy tak chcecie. I co w najbliższej przyszłości?
W sierpniu albo wy wchodzicie w energię Królowej Mieczy, albo do was przychodzi osoba w tej energii. To jest osoba doświadczona życiowo, po przejściach. Często osoba rozwiedziona albo samotna. Samotna z wyboru. To nie jest tak, że y, ktoś ją zostawił i ona, y, o, taka bidna sierotka i, i jestem sama. Proszę weź mnie. Nie. To jest osoba mądra, doświadczona, która ma pod kontrolą już emocje, mm, posługująca się doświadczeniem życiowym, in, polegająca na własnym intelekcie, mm, patrząca e, śmiało w przyszłość, osoba o wizjonerskich pomysłach, osoba, która mm, nie zawaha się użyć miecza, jeżeli zajdzie do, ku temu jakaś potrzeba, osoba, która łatwo się odcina od tego, co jej nie służy, nie ma z tym problemu, żeby mówić, co myśli. Hmm. Piękna królowa. Rozsądna, mądra, o stabilnej pozycji. Nie da sobie w kaszę dmuchać. No, ym, typ intelektualny. Tak. Na waszej drodze w połowie miesiąca może ktoś w takiej energii stanąć. I ja myślę, że wodniki kogoś w typie intelektualnym bardzo by sobie ceniły. To jest naprawdę, no, taka energia fajna, fajna. Albo wy wejdziecie w tę energię. Czyli po jakimś zwycięstwie, po na przykład odejściu od pewnych spraw, od pewnych osób, od pewnych kwestii, po zrewidowaniu swojego życia, sami się odnajdziecie w Królowej Mieczy, dlatego że to jest bardzo bliskie wam, to jest energia powietrza i bardzo bliska wodnikom. Też może tak być. No, rozglądajcie się w sierpniu, co to się wydarzy. Czy to wy będziecie w tej energii, czy do was ktoś przyjdzie w tej energii. Mm, wasze możliwości. <laughs> Czas zabawy, czas relaksu. Być może urlop, może jakieś zaproszenia na wesela, na imprezy, na jakieś e, e, wieczorki panieńskie. No, kawalerskie.
Trójka kielichów mówi o świetnej zabawie, o fajnym towarzystwie, o dobrym samopoczuciu, o współdzieleniu radości z innymi, o świętowaniu czegoś, o opijaniu czegoś, o sukcesie do świętowania, tak? W jakiejś okazji do świętowania. No może tak być, może tak być. Jeżeli spotkacie kogoś na swojej drodze, może być. Wpływy zewnętrzne, rycerz kielichów. Oferta miłości, szczera oferta miłości, czułe słowa, a, piękne gesty, serce na dłoni. No wietrzę tu jakąś relację na sierpień. Zobaczcie, jeśli to jest wasza energia, patrzcie, jak te osoby w swoją stronę patrzą. Jeżeli królowa mieczy to energia wodnika, wasza energia, wy się w niej znaleźliście, to zobaczcie, jak pięknie patrzycie w stronę króla kielichów. A król kielichów szczery, z kwiatami, na białym koniu. Proszę bardzo, liścik miłosny zalakowany, puchar przed wami, winogrona, winko. Wszystko tu jest. Przepiękna oferta miłości dla was. I to idzie z zewnątrz. Tu wy w tej energii, a to idzie z zewnątrz. Czyli wy po przejściach doświadczeni nie dacie sobie już e, oczu zamydlić, a tu świeża, szczera oferta miłości. Nie patrzcie na to, że to jest królowa mieczy, to jest rycerz kielichów. Energie są zamienne. Jeżeli jesteście mężczyzną, przychodzi do was e, kobieta. Jeżeli jesteście kobietą, przychodzi mężczyzna. A może dla kobiety kobieta, a dla mężczyzny mężczyzna. E, w ogóle e, w ogólnym czytaniu nie ma to znaczenia. Chodzi o sam fakt relacji. Chodzi o sam fakt relacji, kochani. Czyli wy znajdujecie się w energii Królowej Mieczy po przejściach, e, zdystansowanej już, spokojnie myślącej, emocje już są w kieszeni, a tutaj ktoś przychodzi szczery, ufny, otwarty, może wierszem gada. <laughs> No i jest okazja z waszej strony do świętowania, do radości, do opijania. Co warto wiedzieć? Dziewiątka kielichów. Dziewiątka kielichów to jest emocjonalne spełnienie.
To jest karta, w której dobra, którymi my się cieszymy, mogą to być takie dobra, jak tutaj ta skrzynia złota, ale bardziej to są dobra mm, mm, w tych pucharach. No ale, ale nieważne, czy tu, czy tu. Dobra, które zgromadziliśmy w swoim życiu, bo to jest nasza zasługa, zgromadzenie tych dóbr, bardzo nas cieszą. Cieszy nas miejsce, w którym się znajdujemy w swoim, na swojej życiowej drodze. Cieszy nas to, co posiadamy w swoim życiu. Cieszy nas każda rzecz, która jest przez nas wypracowana, którą sami uzyskaliśmy własnymi rękami. Tu za specjalnie nie mamy się z kim dzielić w dziewiątce kielichów. To yy, na przykład jak, jak puchary byśmy ustawili na półce, dla nas byłyby to trofea nieziemskie. Po prostu wow. Każdy z czymś związany, każdy gdzieś tam z jakąś emocją, e, każdy dla nas istotny i ważny. A ktoś by wszedł, popatrzył, no stoją sobie puchary. Ładne? No ładne. One dla nas mają taką wartość. Chcę podkreślić, że to dla nas te, te emocjonalne zdobycze mają wartość i to my się rozpływamy w tym, co zapracowaliśmy. To jest dobrobyt, to jest radość, komfort ze stanu posiadania. Czyli mamy dom, bardzo nas to cieszy. Mamy ogródek, inni mają fajniejszy, ale nasz dla nas jest najpiękniejszy. To jest na tej zasadzie. Tak? Czyli w tej sytuacji, w obecnej, warto wiedzieć, że to, co my włożymy w relację, tak bym to widziała, co my wniesiemy do relacji, będzie dla nas stanowiło też wartość. Nie tylko to, co ktoś wnosi do naszej relacji, ale i to, co my dajemy z siebie do tej relacji. Warto wiedzieć, że cieszenie się tym, co się samemu zapracowało i się ma, jest na jakiś czas. Potem przeradza się to w jakieś chorobliwe stany. Warto dzielić się z innymi emocjami, wrażeniami, tym, co się ma. Wtedy to daje pasję, spełnienie, podsyca nowe rzeczy. Warto współgrać z innymi, radować się z innymi, świętować z innymi, cieszyć się obecnością innych. Wtedy to przynosi radość. Posiadanie samo dla siebie, chociaż dla nas może to znaczyć bardzo wiele, dla kogoś innego mogą być to, tak jak powiedziałam, zwykłe puchary, nieznaczące zbyt wiele.
Więc nie można zbyt długo napawać się samemu tym, co się ma. Wynik. Król różdżek. Król różdżek to kochanek, to potencjał, to mm, pasja, namiętność, seksualność, romans. No. Jak patrzę tutaj na to, na tę parę i to ma być wynik, to myślę, że zaiskrzy, kochani. I to ostro. Zaiskrzy. Nie wiem, czy z tego będzie trwała relacja. Nie wiem, czy z tego będzie coś na lata. Tego karty nie mówią, ale na pewno będzie tu pasja, będzie tu namiętność, będzie tu... E, bo zobaczcie, jak wy jesteście różni. Tu wrażliwość, emocjonalność, a tu emocje na wodzy, spokój, opanowanie, intelekt. Jedno drugiemu może bardzo się podobać. Emocjonalna, delikatna, wrażliwa osoba chciałaby mieć taki intelekt, takie opanowanie, a taka stonowana osoba, która posługuje się wyłącznie intelektem i bystrością umysłu, bardzo by chciała e, być tak namiętna, wrażliwa, takie ochy i achy posiadać w swoim repertuarze. W związku z tym może tu zapłonąć po prostu ogień namiętności między wami. No bo król różdżek działa szybko, z pasją, namiętnie. To jest kochanek, to jest lovelas, to jest przyjemność, to jest dogadzanie sobie e, swoim e, mm, pożądaniom. Tak, ja, ja wietrzę tu romans. W trójc, w tle macie czwórkę mieczy. To jest generalnie karta yy, rekonwalescencji, zatrzymania, uzdrowienia. I ja bym to traktowała jako uzdrowienie po prostu waszego serduszka. Zobaczcie, tu jest serduszko. Ale ono jest spokojnie przeszyte. Miecze leżą, jest spokój. Więc tłem całego czytania na ten miesiąc jest, moi drodzy, relacja, romans, ognisty romans, który da wam odskocznię, da wam jakąś e, swobodę, przyniesie wam chęci do życia, przyniesie wam powiew świeżości, e, uzdrowi wasze mm, skołatane serce. E, po prostu na nowo wam się zachce żyć. Czy z tego coś wyjdzie, czy nie, e, Nieistotne. Istotne, że to Was uzdrowi, podniesie na duchu. Istotne, że złapiecie wiatr w żagle, będziecie mogli żyć z pasją, realizować swoje dalsze projekty. Czasami tak nawet na chwilę to, to w życiu dobrze jest tak zaszaleć. Pięknego miesiąca.